A jak wygląda sytuacja na zachodniej Ukrainie? Według mapki interaktywnej podawanej przez portal Ukraińska Prawda po Kijowie i po obwodzie kijowskim jest to część Ukrainy, gdzie jest najczęstsze występowanie koronawirusa. W obwodzie iwano-frankiwskim dwadzieścia cztery wypadki, w tarnopolskim dwadzieścia pięć i na Wołyniu w obwodzie rówieńskim dziewięć. W obwodzie lwowskim jedynie trzy i podejrzane informacje z Zakarpacia zaledwie jeden wypadek. W ciągu ostatniej doby w obwodzie czerniowieckim, czyli mniej więcej na Bukowinie, wykryto dwanaście nowych wypadków i ilość zakażonych osób z czterdziestu siedmiu wzrosła do pięćdziesięciu dziewięciu. Po tym jak fala epidemii dotarła na zachodnią Ukrainę, można powiedzieć, że sytuacja się stabilizuje. W obwodzie lwowskim zapowiadają przeprowadzanie masowych testów od połowy przyszłego tygodnia. W pierwszej kolejności mają być objęci nimi ci, którzy wrócili z zagranicy, bądź osoby, które miały kontakt z zarażonymi. A na Podkarpaciu w obwodzie iwano-frankiwskim policja dokonała blisko stu wypadów w poszukiwaniu sklepów, które łamią zasady kwarantanny. Ciekawe informacje podają również z rejonu kołomyjskiego na Pokuciu kobieta, u której potwierdzono koronawirus, nie przestrzega kwarantanny, przychodzi do sklepów. Ciekawe, czemu sprawą zajęły się media, a nie policja. Jak już Państwu powiedziałem, poza stolicą, która jest osobną jednostką administracyjną, najwięcej wypadków znaleziono na Bukowinie, czyli w uproszczeniu w obwodzie czerniowieckim. Bukowina to jest region, który został w czterdziestym roku przedzielony granicą. Część północna należy do Ukrainy ze stolicą Czerniowcami, część południowa została przy Rumunii. Kusiło mnie, żeby zajrzeć za granicę, zobaczyć, co dzieje się po drugiej stronie, jak wygląda epidemia. I okazuje się, że w Rumunii statystyki są podobne, nie można porównywać liczb, ponieważ tam już jest tysiąc trzysta zakażonych, ale ten nieszczęśliwy ranking wygląda podobnie. Na pierwszym miejscu jest Bukareszt, stolica, a na drugim właśnie Bukowina. A więc można zaryzykować tezę, że w momencie epidemii odżywają historyczne regiony. Można z tego wysnuć różne wnioski o tym, że przestrzeń i ukształtowanie terenu decyduje o takich sprawach, że tymi szlakami, którymi kiedyś szli kupcy i wojska, a przypominam, za Jana Olbrachta wyginęła szlachta, to powiedzenie jest pamiątką po nieudanym oblężeniu Suczawy. A że tymi szlakami teraz podróżują ludzie zakażeni koronawirusem. Kiedyś to byli kupcy chodzący do Stambułu, obecnie wracający z Włoch, Rumunii i Ukraińcy. Ale to jest być może zbyt prosty model. Należy też się przyjrzeć czynnikowi ludzkiemu, a ten często bywa decydujący. Przyjrzyjmy się zatem temu, co działo się w ostatnich dniach w Rumunii. W czwartek rumuński minister zdrowia Wiktor Costache podał się do dymisji. Jego stanowisko zajął dotychczasowy zastępca Nelu Tataru. Dymisja jest związana ze stanem służby zdrowia, które rumuńskie media oceniają jako chaos medical. Nie trzeba znać rumuńskiego, żeby zrozumieć te dwa słowa. Wśród dwudziestu sześciu ofiar śmiertelnych osiem umarło na Bukowinie, a zatem prawie jedna trzecia. Wspomniany kryzys służby zdrowia również najsilniejszy przebieg ma właśnie na Bukowinie. W stolicy regionu wczoraj w Suczawie Otwarto szpital wojewódzki, ale właściwie warto zadać pytanie, dlaczego otwarto, skoro województwa mają swoje szpitale. Otwarto, ponieważ zamknięto. A dlaczego zamknięto? Ponieważ przez ostatnie czterdzieści osiem godzin dezynfekowano szpital główny w Suczawie. Po tym, jak okazało się, że w personelu medycznym trzydziestu czterech lekarzy i czterdzieści dziewięć pielęgniarek było zakażonych koronawirusem. Ponieważ te liczby rosną w tempie geometrycznym, ostatecznie ilość zakażonego personelu medycznego była większa. Podawano nawet dwieście osób, medyków i pielęgniarek zakażonych, chociaż ta informacja nie jest zweryfikowana. Zakażenie szpitala przyspieszyło, kiedy dyrektor zwołał wszystkich pracowników na spotkanie. Już wtedy wśród pracowników było wielu zakażonych. Istnieją publikacje prasowe, według których dyrektor w tym momencie wiedział już, że jest w cudzysłowie pozytywny. A jak wygląda sytuacja w całej Rumunii? Rumuni są narodem romańskojęzycznym, dość blisko im kulturowo i językowo do Włoch i Hiszpanii i dlatego, być może nie tylko dlatego, wielu spośród nich wybrało te kraje jako miejsce pracy. Wedle ostatniego spisu powszechnego jest dziewiętnaście milionów mieszkańców Rumunii, z czego wynika, że prawdopodobnie na zachodzie dwa miliony Rumunów mieszka na stałe. A więc gdy rozpoczęła się epidemia, rozpoczął się również eksodus obywateli Rumunii do swojego kraju. Cyfry, które teraz Państwu podam, mogą być szokujące. Według doktora Streinu Cercela, dyrektora szpitala epidemiologicznego Matei Balș w Bukareszcie, do Rumunii wróciło ponad milion obywateli tego kraju. W wywiadzie telewizyjnym lekarz powiedział, że sto tysięcy przyjechało z Hiszpanii i ponad dziewięćset tysięcy z Włoch. Doktor Streinu Cercel należy do specjalnej grupy do zarządzania epidemią. Wedle słów doktora Streinu Cercela dwadzieścia procent nie przestrzegało kwarantanny i samoizolacji, a zatem z miliona dwadzieścia procent to jest dwieście tysięcy ludzi. Wedle informacji i obliczeń Europa Libera, czyli rumuńskojęzycznej sekcji Radia Wolna Europa, wśród przybyłych z zachodu uniknęło kwarantanny od dwustu do dziewięciuset pięćdziesięciu tysięcy osób. Ludzie, którzy przekroczyli granicę, rozpłynęli się gdzieś na terytorium dużego w końcu kraju i nie ma po nich śladu. Kolejnym problemem obywateli Rumunii wracających do kraju było zamknięcie granicy Węgier. Wiele osób utknęło między granicą austriacką i węgierską. Kilometrowe kolejki samochodowe stały w drodze do Rumunii. Węgrzy otwierali w nocy granicę na kilka godzin, wtedy wypuszczali Rumunów w samochodach do kraju. Ale tempo było tego niewystarczające w porównaniu do tych, którzy przybywali. W kulminacyjnym momencie mówiono o czterdziestokilometrowej kolejce na granicy rumuńsko-węgierskiej. Wedle ostatnich danych w Rumunii jest tysiąc trzysta zainfekowanych koronawirusem, dwadzieścia sześć ofiar śmiertelnych. Przypominam, chociaż to duży kraj, Rumunia liczy dziewiętnaście milionów osób, chociaż już w tej chwili po tej fali emigrantów zarobkowych, którzy wrócili do kraju, możemy mówić o dwudziestu milionach, a więc zatem jest to połowa tego stanu który jest w Polsce. Władze Rumunii ostro wzięły się za walkę z epidemią. szesnastego marca wprowadzono w tym kraju stan wyjątkowy. Za nieprzestrzeganie zaostrzonych norm w czasie stanu wyjątkowego grozi kara do piętnastu lat więzienia, więc chyba to jest jedna z najostrzejszych, być może najostrzejsza w Europie. Prezydent Rumunii Johannis zaapelował, aby ci, którzy są na zachodzie Europy, nie wracali na święta wielkanocne do Rumunii. Można zatem założyć, że w czasie epidemii drugi milion Rumunów nie wróci do swojego kraju. Wojciech Jankowski, dziękuję Państwu za uwagę, a z Pawłem Bobołowiczem za chwilę Państwo wrócą na Ukrainę. Do usłyszenia.